Elżbieta Kruk na konferencji prasowej w bardzo gorzkich słowach zwróciła się do środowisk LGBT. Chodzi o głośną na Lubelszczyźnie sprawę, która związana jest z projektem Miasto Wolne od ideologii LGBT. Co takiego powiedziała kandydatka do Parlamentu Europejskiego? Znak zapytania. Elżbieta Kruk na ostatniej konferencji prasowej została zapytana o środowiska LGBT, których to obecność na Lubelszczyźnie w ostatnim czasie nie jest mile widziana. Członkini Rady Mediów Narodowych nie oszczędzała w słowach. Elżbieta Kruk ostro do homoseksualistów. Na konferencji jeden z dziennikarzy postanowił zapytać Elżbietę Kruk o środowiska LGBT. Pytanie to zadał, ponieważ obecnie na Lubelszczyźnie radni zachęcają poszczególne jednostki, aby wzięły udział w projekcie Miasto Wolne od LGBT, czyli uchwałach, które to przegłosowywać mają kolejne samorządy w województwie. Myślę, że Polska będzie regionem wolnym od LGBT, twardo skomentowała całą sytuację Elżbieta Kruk. Wygląda więc na to, że startująca do Parlamentu Europejskiego Elżbieta Kruk nie chce, aby jej województwo było przyjazne dla środowisk LGBT. Cała sprawa bardzo zirytowała Roberta Biedronia. Postanowił on odnieść się do słów, które wypowiedziała Elżbieta Kruk. Co dalej? Osobne miejsce w autobusach? Getto ławkowe? Czytamy na Twitterze Roberta Biedronia. Inni użytkownicy byli nie mniej oburzeni. Zwyczajny skandal. Wolnym regionem od LGBT? Brzmi jak sytuacja osób homoseksualnych, które w czasie II wojny światowej były wysyłane do obozów koncentracyjnych za to, kim są, różowe trójkąty. Tak dla równych praw człowieka. Apeluje mężczyzna.